Robert, podbieraj.
Jest? No nie jadaj. Ja wiem, na lewą stronę. Zresztą gdzie ci pasuje? O, puściło.
O, puścił. Nie, jest. Poczekaj, poczekaj.
No, wymęcz go trochę, szczupaczek.
Eee, dobry znak.
Jest pierwsza ryba. Pierwsza ryba. Czyli jaskrawe kolory dzisiaj. Pierwszy szczupaczek.
No.
Czyli coś tutaj pływa. O, jest. Jest. Siedzi. O, gdzie ty tam pod łódź? O, mam szczupaczek.
Masz coś?
<laughs> Nie, spokojnie, spokojnie, już mam.
Jest okej?
Jest okej.
O, większe.
Chyba nie. O, maleństwo. Płyń.
Niech rośnie.
Niech rośnie. Przy, przyjadę po niego kiedy indziej. No specjalnie założyłem dużą blachę, żeby trochę większe te ryby były. <laughs> A i tak takie maleństwo.
Może wypłyniemy stąd, bo są zaczepy.
No tu już widać, widać trawę z powierzchni.
Kiedyś łapałeś na trolling?
Nie. Na łodzi nigdy nie łapałem to. Nie było jak.
Może między tą wyspę a tutaj wpłynę, co?
No dobra.
No jak ci się podoba na łódce?
Super. <laughs> Dużo lepiej. Nie muszę wiosłować. <laughs> I mogę sobie stanąć. Dobra, czyli szczupaki są, na pewno wolaje też tutaj będą.
Płynęła za, za haczykiem. Jabłuszko?
A, daj jedno. Dziękuję.
Coś takiego zaczep.
Dobra. Co, co ja z tej strony, tak?
Ja. Ale ja musiałbym się przesiadać.
O, jest szczupaczek. Ale maleństwo.
Maleństwo?
No kurde. Jaki malutki. Niesamowite. Wszystko na taką obrotówkę.
O!
To, to już jest porządny sprzęt.
To pracuje?
No coś takiego. To taka jest ośmiorniczka trochę, nie?
Aha. Yy, że jak masz inny paszport, to
O, o. Jest.
duży, mały.
No, taki dosyć fajny.
O!
A czułem, że na tą, że na tą rybkę będą brały, bo jaskrawa bardzo. Pięknie. Kolego. Mam jeszcze jedną jak coś. <laughs> Taką samą. Ten już jest duży, znaczy duży. Taki na patelnię. O, już mewa chciała to brać. Ja byłem w Szwecji, to w takiej zatoce jak tutaj robiliśmy komuś pomost i taki starszy murarz betonował ten pomost w, tak do połowy w wodzie i normalnie jakiś jastrząb mu na plecy wskoczył, chciał go porwać z tej wody. <laughs> Ale to były jaja. Nie chciał wejść z powrotem i tego skończyć, tak się wystraszył. O, jest! O, maleństwo znowu. Zobacz, jaki maluszek.
Aha.
Po prostu szkoda odhaczać. O, sam się odhaczył. Super. O! Przy samej łodzi mi wyskoczył do, do blachy. On mnie wystraszył. Fuh. O! A. Nie, tutaj złapał ją przy samym tym, ale puścił. I wszystko na żółte kolory. Wszystkie ryby. Tutaj, tutaj są ryby. Bo ja już tu widziałem trz- trzeciego szczupaka. Czwartego w sumie.
Ale ładne.
Pożyczyć ci tą blachę, bo mam takie dwie. Już trzeć, trzecie branie mam teraz na to.
Tak?
No.
O!
Siedzi? Jest. Daj go na tą stronę. Uuu, ładny. Jak sobie życzysz? Zobacz, sam się wyhaczył. <laughs>
Delikatnie wziął.
Malutki. Malutki, szkoda z wody wyciągać. Czego ty tu szukasz?
Muszę powyrzucać trochę dziadostwa z tej skrzynki.
Ale fajne ma te wieszaki na blachy. Ja to muszę taką malutką, bo to na, kaja- na kajak nie zmieściłbym.
A wiesz, ja lubię mieć wszystko, nie?
Śmiesznie z tą kamerą na głowie, a
Nie lubi mojej wędki.
no jedną złapała. To już coś. O, tu jest głęboko już. O kurde, ryba. Myślałem, że, że trzcinę jakąś ciągnę. Chodź, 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 chodź. Mówię, jakieś zarośla czy co? No to szczupaczek, nie taki mały nawet. Ładny. To by pomyślał, że na taką rybkę takie brania. Siedzi. Kolejna. Jeszcze jeden do kolekcji. Ale maluszek. Gdzie ty na taką wielką przynętę? Wiesz co, one wszystkie od strony brzegu. W tamtą stronę. Lubią te zarośla tam. Tylko taki większy by się przydał.
Jak noga.
No, jak dwie. Siedzi, siedzi. Jeszcze nie wiem co, ale coś jest. O, szczupak. O, jaki malutki, a jak walczy. Takie maleństwo.
Waleczne. Że podwór tego.
Maleństwo. Ty jesteś szczęściarzem dzisiaj.
Zaczep, że tam wiesz, za ten haczyk o ten. Okej.
Jest nasza. <laughs> Tak oto kończy się ten odcinek. Dzięki, że byliście ze mną. Pozdrawiam.